Witajcie, zapraszam Was na kolejną odsłonę programu Fresh News. Zapowiada się całkiem ciekawie z uwagi na to, że czekają nas w najbliższym czasie całkiem interesujące propozycje. Zapraszam. Pierwszą z tych propozycji jest Deaththrap, który to jest produkcją z gatunku Tower Defense stworzony przez studio Nicore Games. Zdarzenia zawarte w projekcie opowiadają o walce z potworami, które to starają się przedostać do realnego świata. Ostatnią przeszkodą na ich drodze jesteśmy my i nasza twierdza na jednej z wysp znajdujących się w pustce. Mamy zrobić co tylko w naszej mocy, by nie dopuścić do inwazji. Tytuł jest rozwinięciem minigierki znanej z serii hack slashów The Incredible Adventures of Van Helsing. Rozgrywka polega głównie na stawianiu wieżyczek strażniczych, które to występują w różnych rodzajach. Od zamrażających przez rażące prądem aż do maszyny wyposażonej w wirujące ostrza, dzięki którym pozbywamy się nacierających potworów. Dodatkowo na początku zabawy wybieramy jednego z kilku dostępnych herosów, który dodatkowo wspiera cały system defensywny oraz posiada odmienne cechy i umiejętności, co pozwala nam wybrać takiego, który najlepiej pasuje do naszego stylu gry. W czasie rozgrywki zdobywamy punkty i przeznaczamy je oczywiście na ulepszenie dostępnych urządzeń defensywnych oraz zakup kolejnych, by to jak najlepiej bronić naszej pozycji przed nacierającymi wrogami. Drugim punktem jest Grow Home. Jest to eksperymentalna gra zręcznościowa z nastawieniem na elementy wspinaczki. Produkcja powstała w studiu Ubisoft Reflections, znany m.in. z The Crew, serii Driver oraz dwóch pierwszych odsłon cyklu Destruction Derby. Gra pozwala na wcielenie się w małego robota znanego jako Bud, którego zadaniem jest przemierzanie galaktyki w poszukiwaniu nowych gatunków roślin, po to aby zabrać je potem na planetę swoich stwórców i tym samym zwiększyć ilość tlenu w jej atmosferze. W Grow Home rozgrywka koncentruje się na eksplorowaniu świata, a lokacje zostały zaprojektowane tak, aby wymuszały częste wspinaczki. Ten aspekt jest bardzo rozbudowany i umożliwia kontrolowanie oddzielnie każdej ręki robota. Naszym celem podczas zabawy jest również dbanie o rozwój Star Plant i gromadzenie nasion tej rośliny. Pod koniec zabawy pnącza będą sięgały od gruntu aż po zawieszony 2 km nad ziemią statek Boda i rozrastając się dodatkowo będą umożliwiały nam docieranie do niedostępnych wcześniej lewitujących wysepek zapełnionych cennymi surowcami i przedmiotami. Grow Home wykonano w pełnym trójwymiarze. Autorzy postawili na prosty, ale atrakcyjny styl wizualny pełnych jednokolorowych powierzchni o jasnych barwach. Trzecią pozycją na dzisiaj jest Castle in the Darkness, który to jest dwuwymiarową platformówką w stylu retro od niezależnego dewelopera Matta Kappa, który jako członek studia Nicalis pracował m.in. przy takich produkcjach jak 1001 Spikes czy The Binding of Isaac. Akcja gry przenosi nas do Królestwa Aleksandrii, które przez wiele lat żyło w spokoju, wolne od jakichkolwiek wojen i konfliktów. Jednak po pewnym okresie padło ponownie ofiarą ataku.
Krainę opanowały legiony potworów, a zły czarnoksiężnik porwał piękną księżniczkę, doprowadzając króla do rozpaczy. Gracz wciela się w rolę śmiałka, któremu przypadnie zaszczyt uwolnienia księżniczki i przywrócenia spokoju w Aleksandrii. Gra oddaje do naszej dyspozycji rozległy, otwarty świat do eksploracji oraz setki zróżnicowanych potworów i bossów do pokonania. Podczas zabawy czeka nas także zbieranie rozmaitych sekretów i znajdziek, które to na różne sposoby wzmocnią naszego bohatera. Oprawa graficzna przypomina produkcję z przełomu lat 80. i 90. XX wieku, nie inaczej jest także ze ścieżką dźwiękową, lecz mimo ewidentnego nacisku na ten oldschoolowy charakter produkcji, autor zadbał także o płynność rozgrywki i przystosowanie do nowoczesnych standardów. Kolejną pozycją na dzisiaj jest Dragon Ball Xenoverse, bijatyka oparta na wydarzeniach przedstawionych w popularnej mandze Akiry Toriyamy.
The world summons a new warrior with the power to save Dragon Ball, reset the balance, and make history once more.
Za powstanie tej produkcji odpowiadają weterani ze studia Dimps.
Prepare to jump into your
W grze zostały przedstawione m.in. najważniejsze i najbardziej efektywne starcia w historii serii, czyli na przykład pojedynek Vegety i Nappy, walka Freezera w czwartym stadium z Cellem, czy też zmierzenie się z Bubu.
Dragon Ball world. Dragon Ball Xenoverse. Travel through an alternate path to restore the universe.
Tego wszystkiego doświadczycie w tej części.
Embark on adventures never experienced in the world of Dragon Ball.
Dodatkowo producent postanowił nieco odświeżyć podejście do tematu Dragon Ball i wprowadził nową strukturę świata, futurystyczne miasto i kolejne postaci.
You hold the key. Undo the wrongs threatening the Dragon Ball world and fight against time to take back the future.
Dragon Ball Xenoverse to pierwsza produkcja w historii marki, która trafiła na PlayStation 4 i Xboxa One, co przekłada się oczywiście na lepsze niż dotychczas doznania wizualne. Aby gra w jak największym stopniu przypominała jednak japońską animację i mangę, twórcy zdecydowali się na szczególny wybór technologiczny, dzięki czemu szata graficzna ma charakterystyczny komiksowy styl.
Dragon Ball Xenoverse, available February 24th, 2015. Rated T, Teen. Pre-order now and get the exclusive Day 1 edition featuring bonus download.
The Mighty Quest for Epic Loot, czyli następny punkt na dzisiaj, jest to rozwinięcie serii Dungeon Keeper. Deweloperzy ze studia Ubisoft Montreal zdecydowali się wykorzystać podobny pomysł, rozbudowując go jednak o wiele nowych elementów i implementując zróżnicowane funkcje społecznościowe. Akcja gry osadzona została w fantastycznym królestwie Opulentia, w którym każdy obywatel posiada własny zamek, w którym to trzyma swoje skarby.
Interior design is more than how a place looks. It's how it feels.
Naszym zadaniem jest chronienie swojego dobytku przed intruzami przy użyciu rozmaitych jednostek i pułapek.
With Mother gone, sometimes the castle can get a bit lonely.
Rozgrywka zaprojektowana została z myślą o zabawie wieloosobowej za pośrednictwem online i również z myślą o wielu rozwiązaniach społecznościowych, ale głównym i chyba najważniejszym jest możliwość zapraszania znajomych do wspólnej rozgrywki za sprawą serwisu Facebook.
This is Nigel. He's like a deadly weapon and the bestest friend you could ever have, all in one. Better out than in, I always say. <laughs> That's the point.
Produkcja wyróżnia się kreskówkową oprawą wizualną oraz sporą dawką specyficznego poczucia humoru oraz dystrybuowana jest na zasadzie free to play, co oznacza, że będziemy mogli zagrać za darmo, lecz oczywiście nie zabraknie przedmiotów dostępnych tylko za sprawą systemu mikropłatności.
I don't like to brag or anything, but I've lived in hundreds of castles. Hundreds of castles. Of course, like Mother always said, it's not really work if you do what you
Przyszła pora na Sunless Sea, czyli steampunkową strategię wzbogaconą elementami RPG, za którą to odpowiada studio Failbetter Games. Akcja osadzona została w fantastycznej wersji epoki wiktoriańskiej, którą mogliśmy zwiedzać w poprzedniej grze tego dewelopera, czyli Fallen London. Gracze wcielają się w kapitana statku parowego wysłanego z misją zbadania podziemnego oceanu. Gra nie narzuca jednak jednej słusznej drogi wypełnienia tego zadania. Otrzymujemy pełną swobodę eksploracji oraz liczne okazje do podejmowania ciężkich decyzji moralnych. A w trakcie tejże podróży musimy zmierzyć się m.in. z morskimi potworami, bezwzględnymi piratami oraz rafą koralową, która to jest, uwaga, obdarzona świadomością. Podczas zabawy eksplorujemy nowe terytoria, gromadzimy zapasy, nawiązujemy stosunki dyplomatyczne oraz toczymy bitwy. Początkowe fragmenty mapy, a w tym Londyn oraz najbliższe szlaki handlowe są zawsze takie same. Większość podziemi oceanu jest generowana jednak losowo, przez co za każdym razem natrafimy na nowe przygody. Świat gry pełen jest różnorodnych frakcji i każda decyzja wpływa na stosunek sił między nimi. Bitwy toczone są w czasie rzeczywistym, a ich wynik zależy nie tylko od przeprowadzonych manewrów, ale również od wyposażenia statku oraz wybranej przez nas załogi. I na koniec produkcja o tytule Evolve, która to należy do gatunku FPS, a jej twórcami są producenci ze studia Turtle Rock, odpowiedzialni m.in. za Left 4 Dead. W osadzonej w przyszłości rozgrywce naszym zadaniem jest polowanie na różnego rodzaju potwory, które to miały trochę czasu na ewolucję i nie wykorzystały jej z pewnością tak, jak my byśmy tego chcieli. W grze mieści się kilka trybów zabawy, ale w standardowej postaci polega ona na starciu czteroosobowej grupy najemników z potworem, w którego wciela się piąty gracz. Łowcy, bo tak są nazywani w grze gracze, są podzieleni na wyspecjalizowane klasy. Mamy tu do wyboru szturmowca o imieniu Makarow, który jest wyposażony w szybkostrzelne działo laserowe, karabin szturmowy oraz osobistą tarczę medyczkę o imieniu Val, specjalizującą się w anatomii i leczeniu pozostałych graczy, trapera o imieniu Griffin, uzbrojonego w potężny harpun połączony ze strzelbą oraz żołnierza wsparcia o imieniu Hank, wyposażonego w przecinaki laserowe oraz shield gun, czyli broń wypuszczającą tarczę na gracza, pozwalając mu osiągnąć chwilową nietykalność. Po stronie bestii zaś rozgrywka wygląda zupełnie odwrotnie. Gracz musi wykazać się nie lada sprytem, aby unikać łowców, a w razie zlokalizowania szybko i bezproblemowo uciec. Potwór w każdej chwili ma możliwość spożycia padliny, odblokowując tym samym sposób ewolucji do mocniejszej postaci, otrzymując dzięki temu więcej punktów życia i wybór kolejnych ataków specjalnych. Evolve jest grą nastawioną przede wszystkim na rozgrywkę sieciową, także posiada wszelkie elementy zawarte w innych tego typu produktach.
W tym chociażby odblokowanie nowych łowców, potworów i przedmiotów. Gra działa na silniku CryEngine, dzięki czemu prezentuje się nieźle. Uwagę przykuwa m.in. design postaci i potworów. I to by było na tyle, jeśli chodzi o to wydanie Fresh Newsa. Wszystkie przedstawione produkcje będą się ukazywać w najbliższym czasie, dlatego zachęcam do krótkiego zastanowienia się nad kupnem tych wybranych, jednocześnie zapraszając Was na kolejną odsłonę programu. Trzymajcie się, cześć!